A tutaj znowu ja, hacker, a to jest nasz drugi odcinek serii Let's Craft, czyli gramy w Minecrafta. No więc tak, w ostatnim odcinku już zaczęliśmy trochę naszą przygodę, jakby a dzisiaj możemy się kontynuować. Od razu mówię, że to jest dzisiaj taki totalny spontan, ponieważ nic nie myślałem nad tym, co tu będziemy robić. W ogóle muszę sobie przypomnieć, jak my to zbudowaliśmy. Teraz jest, wydaje mi się, noc, a tutaj chyba był zombie. Tu sobie przygotowałem, dobra, już wiem wszystko Muszę sobie tutaj wyjąć parę rzeczy Tu sobie zostawię tego chickena Chyba go jednak będę zmuszony zjeść o chodź tu o. Nie nie lubię tego, nią I zrobimy sobie od razu jak mam 7 się... zachod Jezu mięso od razu, jak mam 6 skóry, to sobie zrobimy hełmik. Tak jak już mówiłem, że sobie zrobię i sobie go tutaj nałożymy. A jak skoro się z tym mięskiem już tutaj wziąłem, to go zjem No dawaj, dawaj. Nie chcę być głodny. Jeszcze sobie zrobimy taki triczek. A mianowicie zrobimy sobie toporek. O, teraz już jestem prawie w pełni wyposażony. A jak już zrobimy, to już od razu zrobię ten, tą łopatkę. Kurczę, mało pochodni mamy w sumie. Niestety nic na to nie poradzę. Muszę to sobie słuchać. Może coś znajdziemy za chwilę tutaj, ciekawego. Musimy kopać, kopać, kopać i kopać. Mam nadzieję, że... To co teraz robię zaowocuje czymś fajnym. Żebym nie kopał na daremno. Wiem, <laughs> mogę mieć taki trochę chirpkowaty głos, ale coś mi dzisiaj bierze na kaszel. Ale mniejsza z tym. W nagle się zrobiłem niebiesko. <laughs> Musimy chyba postawić pochodnie. Żeby nam się nic nie zrespiło. I sobie dalej kopiemy. Zaraz wyjrzę, czy jest już dzień, może. W co jeszcze wątpię. Ja już mam tego... Kurczę, no coś nic, nic, nic nie pokazuje, nic nie ma chyba. Zobaczę, może będę mógł trochę drewna wykopać, albo jakiś węgiel znajdę to od razu. Coś chciałem, tylko najpierw musimy się przygotować. No nie! No, man! No nie, jeszcze jest noc. Wolę nie ryzykować i sobie tutaj zamknę. Co, może oni nie, nie przepalabym nic dobra. Już tu mam sandstone, tu mam to, tu mam Okej. Okay. No to jesteśmy zmuszeni jeszcze chwilę pokopać. Kopiemy. Kurczę, włożymy to, że muszę się tak ubijać, ale nie ma czasu robić tego wyższego. Lepszy rys niż nic, a więc dalej kopiemy. I znowu, tak się śmiesznie robi, kurczę. Jasno, jasno, nagle takie niebieskie, kurcze kwadraty. Jakby się zmieniał, było to wiecie. Taki rodzaj kamienia, jakby się zmieniał. No kop, dalej, ja chcę coś fajnego. Żadnej jaskini, nic nie słychać, kurczę. To jest nie fair. O, o, ops, ups, ups, wygadałem. A nie mam żadnych pochodni, niestety będę musiał to szybko zamurować, póki co. Też w sumie nic nie słyszę, żadnego potwora. O, o wągiel! Duża jaskinia. Coś ciekawego, coś ciekawego. Coś się dzieje. Zaznaczę sobie to, idę zobaczyć, czy już się robi jasno. W to jeszcze wątpię i zaraz sobie chyba zacznę na razie w bok kopać. W ten bok, w drugi bok, to, niż pokazywałem, bo tam znowu trafię na to jaskinię. Chcemy zrobić, a sprawdzić czy jest już dzień, co znowu wątpię. O! O coś... Już się rozjaśnię. No to jest super. Jest bardzo elegancko. Bo się boję, że tu jakiś kliper mi wyskoczy. Nie ma nic, nie ma nic? Nie ma kliperów? Nie ma? Na pewno? Klipery nie pojawiacie się, proszę. Dobra, tu jest pustynia. Hm. Elegancko, nic tutaj nie ma, czyli mogę sobie troszkę drewna pokopać. A zaraz pójdziemy do tej jaskini. A w sumie może ona jest tutaj otwarta gdzieś. Zaraz zobaczymy. Hopsa, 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 hopsa. Gdzie ona była, pamiętam tu gdzieś, nie? On tu gdzieś była, chyba nie jest otwarta, niestety tak mi się zdaje. Żeby mnie tu żaden creeper nie zaskoczył, bo się będę bał. Ale nic nie ma. Ta bez jakaś wysepka, tam pewnie będzie jakiś ląd To później tam poszukamy. Tam jest gravel Tu jest stąd dobra, czyli tu nie ma tego wejścia do jaskini chyba. No niestety nie ma, i musimy wrócić do naszej chałupiny i zabrać się za szukanie węgla. Gdzie <laughs> będziemy zmuszeni wejść do tamtej jaskini? A przy okazji zrobię sobie tam jakieś na razie mam chałupkę i sobie łóżka postawimy. Póki co, to to było. Here? Yeah. I od razu sobie zrobimy takie mini dźwiczki. jak ja to będę mógł wejść? Cyk, cyk. Otwieram, dobra, będę tam radę. Tylko... Nie, no nie poznawię ich. Chociaż w sumie spróbujemy taki triczek zrobić. Jest? Hmm. Elegancka. Teraz cyk, nie ma tu żadnych potworów. Nie ma. Okej. Okay. Kopiemy! Haja! Hmm, od razu lepiej niż wtedy co ręką kopałem. Copiemy... Zawsze Boże, kopiemy się. Kierujemy. Znaczy wiecie, wiecie o co mi chodzi w każdym bądź razie. Nie ma żadnych fajnych grzybków na drzewach. Żeby mnie tylko na jakiś kwaser ostrzenie wzięło, mam nadzieję, że wszystko będzie tutaj ładnie pięknie. To jest lilia, czyli mamy zasób wody. sobie wejdziemy. Nie mam kurczę. Pochodni, żeby zatraszało, no, ale w sumie po koblu przy piasku będzie to chyba widać, że tu coś zrobiłem. A tu sobie przepalę. To drewno chociaż troszkę A teraz sobie tu zrobię taki mini pokoik hmm, A to trzeba łopatkom Dobra, dotąd mi wystarczy, tylko zaraz to całe zamurować tu Na chwilę tu wejdziemy, tu, tu No szczęście kurczę, nic mi się tutaj nie zrespiło No to fajnie i znikł tamten Znikł tamten wiecie co sobie muszę zakopać i tu sobie jeszcze zrobimy a no, zrobię na przykład wypadek od razu tak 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 cyk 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 no może to jest trochę niesymetrycznie ale mniejsza mniejsza z tym ważne żeby było a jak będzie to będzie fajne teraz tylko to wykopiemy cyk cyk elegancko hopsa hopsa no Mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie Będę mógł się odnaleźć coś Jeszcze trochę, jeszcze, dobra Dotąd? No Elegancko To ja to kurczę zrobiłem ups, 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 ups Ups Dobra Elegancko Tutaj i tutaj sobie w sumie może tak zostać, jeśli to nie wystaje. Tylko teraz tu jeszcze trochę odkopiemy. Nie, nie spadaj, głupi piasek! I jeszcze nie lubię. No nie! Nie mam pochodni, żeby to zatrzymać. No i muszę to kilofem wykopać. Dobra. Cyk. No dobra, tu jeszcze piasek, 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 No Tu jest już stone. Czasami to, to mylę sobie, jak widzicie, ale jest już wszystko okej. Okay. Na razie tak to sobie tutaj zostawimy w stanie surowym, bo... Lepiej nie potrzebujemy na ten moment. Nie trafiłem, dobra. Upsa. W <laughs> następnym odcinku już chyba zaczniemy szukać nowej chałupy. A póki co musimy się tutaj jakoś zmieścić. Chcemy tamto tamtą jaskinę opadać, tak? Dobra, to idziemy. Zaraz zacznę na shifcie tu godzić po tym, bo już nie mogę, już nie wytrzymam. Baga mnie nie niech nie będzie potworu. Ups, ale się... boję się tego dźwięku, boję się, boję się, uciekać, uciekać, wziąć pochodnie. Jakie... słyszeliście ten dźwięk i tego, tego strasznie nie lubię. Wtedy się trochę cykam. Ale może bez powodu. Na wszelki wypadek. Weźmiemy sobie ten węgiel. O, 12 węgla to już jest wystarczy. Na pewno. Na 40 A jeszcze więcej, dobra. Na 50 około Hopsa, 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 hopsa. No, jest elegancko. Tyle mi, mam nadzieję, na razie wystarczy. Dawać patyk, dawać, dawać mi. A teraz sobie zrobię łóżeczko. No, moje kochane łżeczko. Chodź tu. Mm, tu jest ten, na tu nie powinienem robić. No, jest super Nie ja chcę, żeby mi się nic tutaj nie pojawiło Elegancko sobie postawię tak Tak, no, tak najlepiej Róbcie sobie Żeby Wam się nic tutaj na razie nie pojawiło I tutaj jeszcze Cyk Cyk, cyk, cyk. Chyba, że chcecie, chyba, że lubicie Clippery i te inne Zdety, to nie stawiajcie ale ja radzę wam stawiać Okej, okay, idziemy, idziemy, już możemy zacząć zająć się obadaniem Kurczę, mam jakieś lekkie lagi, bo kurczę mi się tu woda pokazuje Ale dobra Chyba tego nie widzieliście Ja tu idę obadać Trzymaj się, hacker, trzymaj się, nie bój się Mamy tu dużo węgla, więc jest spoko Teraz tu muszę zejść Ała, ała, już boję, boję się, boję się żeby miał klocek do wejścia, dobra, jest. Jeszcze tu, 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 tu. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Tu jest, tu jest światło, tam jest żelazo i żelazo jest, super. Jest woda, jest super wszystko. O, w sumie może tam na górze zobaczę co jest i tam sobie zbudujemy domek, w sumie. To nie byłby za żaden zły pomysł, bo tu jest jaskinia, od razu mi by było łatwiej, tutaj wyeksplorować coś fajnie. Ale póki co wykopiemy sobie żelazo, bo to nam, bardzo nam się przyda. Ok, mamy trochę żelaza. Mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze więcej. O, tu jest. Mm, elegancko, me gusta. Ale póki co jeszcze trochę. Uch. Jeszcze trochę wykopiemy sobie węgla. Węgla nigdy nie za dużo. Jak to mówię. Tylko potworów zawsze za dużo. Węgla, nie? Ale potworów tak. No, hops. Węgiel. a ja! No teraz już mogę śmiało powiedzieć, że kopiemy, a nie się kierujemy węgiel. Sorry za to szukanie, ale powiedziałem wam, jaki jest tego powód. Och, tylko paliśmy. tu jeszcze, no kurczę, no prawdziwy zbiornik żelaza, powiem wam. No Naprawdę w tej wersji naprawili to, już nie trzeba szukać z całymi dniami. Tylko wystarczy sobie wejść do jaskini i już jest żelazo. Jest taki system jaskiń chyba, jest dość duży, bo kurcze, tu. Tam jest jakieś przejście, zaraz to obadamy wszystko. Tu jest żelazo, wszędzie tu jest żelazo, no. Po prostu tam jest jeszcze Megusta, naprawdę. Tylko postawię sobie tutaj. Mam nadzieję, że to jest jakiś większy. Kurcze, chyba. Chyba się pomyliłem. Chyba, że jestem jakiś ślepy, ale chyba tu jest koniec. No, no dobra, w sumie bardzo dobrze, bo nic nam się tutaj nie pojawi. A tu mamy za to bardzo dużo żelaza. Okej, okay, super. Jeszcze tylko węgiel sobie wykopiemy. Węgiel. Nie będę musiał przynajmniej w pierwszych paru szukać nowego miejsca Tylko sobie tutaj coś fajnego wybudujemy, prawda? Mamy tą jaskinię Chociaż w sumie nie wiem czy nie będziemy szukać jakichś gór lepszych, większych Ale mam nadzieję, że to nam wystarczy Może jeszcze coś ciekawego tutaj odkryjemy, nie? Tylko martwi mnie to, że tu jest troszkę mało drzew z kolei W pierwszym odcinku marudziłem na te drzewa, ale niestety chyba jednak Są one bardzo przydatne dość a tego wungie ci się pojawia, pojawia i się nie kończy. No dobra, już się chyba skończył. Tu jest jeszcze trochę. Okej, okay, super. Ekstra. Teraz tylko wchodzimy na górę. Stawiamy goblestona. Idziemy, no. Nie musimy się nawet bać tej jaskini, tylko teraz sobie gdzie to... O, tu jest wejście, okej. Okay. Super, megusta trasy, tylko tu powiększymy to wejście. Tylko najpierw zrobię sobie pochodnie. Chyba trochę za szybko mówię, zdaje mi się, więc będę się starał Trochę wolniej mówić, żeby dało się mnie zrozumieć Bo to jest naprawdę trochę... Trochę źle, ale dobra Zamykamy drzwi za sobą Bo nam wejdą klipery albo krówska Tam jest krówsko, dobra A, jeszcze ten plus był, co mówiłem w tym odcinku Że tu jest dużo krówek, więc jest super I tych wszystkich krówek, owiec Nie mucz! Masz mi nie muczyć tam Krowa Cio Co ja Tio. Teraz ty muczysz. Jedną nauczyłem, to druga chce. No dobra. Zaraz się przekonacie co fan jedne. Jeszcze teraz mi zamuczysz. Pamiętaj, że mam cię na dwa hity, ty. No. O ty. O ty, nędzna kupo. Niestety z ciemnia się, więc potrzebuje szybko drewno, więc ma szczęście że mi się spieszy. Jak <laughs> to śmiesznie wygląda, kurczę. Piasek, a tam... a tam koble, nie? Ale w sumie zaraz to zabudujemy, znaczy nie zaraz, ale później zabudujemy to sobie drewno, żeby było wszystko ładnie. Nie pojawiajcie się tu klipery, bo się boję. <laughs> Dobra. Cyk. Jeszcze sobie zaznaczę tylko teren od góry. Że tu jest majne domy. O, ma to być jasno. Majne dome Hajderz! Yeah! I'm like it No kurde Mogłyby mi tu wskoczyć te ja się nie skapałem. Ale jestem tępy Tępy jak szczała No nie! Nie mam, a dobra sandstone On też spada? Nie, okej okay. Super, ekstra, super Tutaj jeszcze, a tu sobie mogę zostawić ale już zakopię Okej okay. Mmmm, półksiężyc I'm like it Uuu, I'm like it <laughs> Ok, tylko teraz sobie przerobimy Cyk Teraz tak O, mamy pałeczki Do uszu Cyk Nie pałeczki, przepraszam Patyczki <grych> Tu sobie włożymy to I jeszcze tutaj dobierzemy O, jest elegancko Wungel nam zostanie wungel Nigdy nie za dużo wungla Jak już wspomniałem, a tu sobie włożymy to I jest super Teraz tylko zejdziemy sobie A w sumie, w sumie W sumie wiecie co zrobię chyba Przewidujecie moje poczynania Tak Nie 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 przetopię tego w tym Nie jestem taki głupi Żeby to przetapiać w crafting table Chyba A to sobie teraz tak jak powiedziałem powiększymy tą trochę kopalnię Tu Czaj, tu niepotrzebnie rozwaliłem w sumie. Nie, nie mieczem! No. Tyk. Zaraz zobaczycie co ja chcę zrobić na początek. Na początek tylko te jedne kamienie zniszczyć. O! Jak jest... No nie, nie, nie ten dźwięk, nie ten dźwięk, proszę. Jest jeszcze świneczki, bo łóżko mamy, to mamy, tylko pracy mamy dużo. Musimy to wszystko tu powiększyć. a tu się boję, A, tu mi się nic nie pojawi, tylko jeszcze pojawi. Tu sobie postawię to. Nie chcę gliberu, nie chcę, nie lubię was. Nie wskakiwać mi tu, please. Ok, tu jest super, tylko teraz cyk. Lubię mieć

no, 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 please. No comment. Uff. Uff, yeah. I'm like it. Uh. I'm like it. Uff, nie, nie piasek. A to jest sandstone? A tam jest sandstone. okej. Okay. Super, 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 super. Tu jest tak, raz. Żywa. A, mój sposób kopania. Yeah! This is it Cyk, cyk, cyk I teraz wystarczy kopać tak jak już mam zrobione Hopsa, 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 hopsa Hopsa, hopsa Chwila czasu nam to zajmie Ale możemy sobie chwilę pogadać więc w ten oto sposób No więc tak nie wiem jak Wam się to podoba, czy Wam się nie podoba, ale tak czy tak subskrybujcie i niedługo się mam nadzieję rozkręcę i będzie to wszystko od razu ładnie wyglądało, nie? Będzie wszystko bardziej jasne. Będę to lepiej tłumaczył wszystko co robię. Chyba, <laughs> chyba, ale póki co pomóżcie mi się rozwinąć i komentujcie po prostu. No, mówcie mi jakie ja robię błędy. To będzie dla mnie bardzo ważne. Nie będzie, ale jest dla mnie bardzo ważne, abyście komentowali, subskrybowali, no i wytyczali mi błędy właśnie w ten sposób. Jutro, mam nadzieję, pojawi się ten następny odcinek, już a póki co, tutaj kopiemy. Póki co, a później, sobie to wszystko ładnie wypolerujemy, w sensie chodzi mi o chałupę i otoczenie, nie? Ok, kopiemy, kopiemy No i na tym będziemy musieli za chwilkę kończyć Tak jak już wspomniałem Nic tu się nie pojawiło? Ani, ani. Ok I'm so... I'm think we must end A więc Żegnam się z wami, jeszcze raz Subskrybujcie, komentujcie aby mógł I oceniajcie, prawda? Abym mógł swoje błędy zobaczyć i je wykluczyć w późniejszym czasie. I mam nadzieję, że Wam się podobało. A jeżeli nie, to piszcie dlaczego. Żegnam się z wami. Z tej strony mówił hacker. I życzę miłego oglądania następnych odcinków i poradników. No więc się ma.